Dzień dobry. Zgubiła nam się mangel, więc będziemy używać tej. Więc tak. Nie wiedziałam, że Ruby głowa smakuje tak pysznie.
Cześć, dziecko.
Oh my god, dziecko, oh my god, dziecko!
Zostaw to dziecko!
O, dziecko, dziecko, wynocha stąd! Freddy mnie zabije, gdy zobaczy tu dziecko. Dziecko, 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 dziecko. Zapomniałam.
Freddy!
Już.
Jakieś dziecko przyszło.
What? O, co wy ze mną robicie? Hej, to nie obwiniaj mnie, że leżysz se na ziemi, koleś. Au, to się wywaliłam. No, i jeszcze nam się zgubił Fox. Hej. Nie.
Ta.
Fox.
Ta. To.
I mam dwie osoby do kręcenia, to dobrze.
Ta, ta, ta.
La, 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 la. Użyję mojego pomalowania takiego. Dobra, to tak będzie się zaczynać nowa część. Nie zrobię teraz, jeszcze nie wymyśliłyśmy. Luizą. Pokażę jej rękę.
Co?
I to moja ręka.
O.
Ze skórzaną kurtką. No dobra, więc jeśli zobaczycie taki rękaw, to znaczy, że to moja kuzynka. A jeśli taki, to ja. Taki. Au. Bum, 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 bum.
Ja dzisiaj noszę rajstopy.
Okej. Co? Co? Nie wiem. Telewizor? Bum, bum, ciu, bum, bum, ciu, bum, bum. Ale Luiza, uważaj, bo mama mnie zabije, gdy zobaczy, gdy twoja twarz będzie na YouTubie.
Okej.
Więc pokażę jeszcze może, no, rysunki z FNAFa nasze, bo uwielbiamy FNAFa. To jest mojej kuzynki Tojczyka.
A to jest moja mangel, którą ostatnio rysowałam. Podrobiłam ją.
Ja rysuję trochę inaczej. Gdzie jest moja piękna mangel, co szkicowałam ostatnio?
O, pamiętasz jak...
Szkicowałam ostatnio mangel.
No właśnie, ta...
Gdzie jest moja mangel, którą tak długo szkicowałam?
Kurde.
O, jest jedna. Jest jedna. <laughs> To jest trochę śmieszne. Luiza, zrób, żeby było ładnie. Moja mangel i Tojczyka. <laughs> Dziwnie trochę wyszła, bo nie szkicowałam, ja często szkicowała.
To jest chyba moja historia. Nope.
<laughs> Nic tam nie ma.
O, wszędzie się walają jakieś kartki, nic nigdzie nie ma.
Pog.
O! O, to moje.
The Animal Jam, pamiętasz?
Tak.
To jest twoje chyba. Wow. <laughs> A to jest Kamili. Nie wiem jaki.
Gdzieś tam? Boing. Czekaj, gdzie jest kamera? A jego to zepsułam? Pomalowałam go.
On się rusza!
A to, co się z nim teraz stanie? Zepsuł Freddy Fazbear.
Boing, boing.
Jeszcze długo malowałam tą maskotkę. Roztargała się. O! Głowa jej odpadła. Nie chcę, żeby nikt na to opatrzał. Mój Springtrap. Ej, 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 ej. Mam 150 ileś tam petopów. I jeszcze chcę komuś tam podziękować, który ciągle lajkuje moje filmiki. To bardzo dziękuję, bo się bardzo cieszę.